Warszawa Jelonki, 26 kwietnia 2022 roku, godzina 10:15. Przekaz numer 1177. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno spragniony jestem waszej czystej, świętej miłości, lecz kto mi ją da bezinteresownie? Im więcej dacie mnie dobrowolnie od siebie, tym więcej ja wam dam od siebie. Postaraj się, człowiecze, nie przywoływać do swoich myśli zła, nie myśl o nim, nie rozważaj go, bo przez to przywołujesz do siebie demony, które z chęcią tworzą w twojej głowie zmodyfikowaną, a tym samym demoniczną retrospekcję. Zauważ, że to, co było w twoim życiu, ponownie się nie wydarzy. Tak bardzo pragnę waszej miłości i cierpliwości oraz zaangażowania we wszystko, co dobre i święte. Cała Trójca Święta jest jedynym Bogiem przez Unię Miłości. Nie istnieje nic, co byłoby dla mnie za trudne albo zbyt skomplikowane. Będąc osobą Bożą wszystko wiem, wszystko rozumiem, nie istnieją dla mnie tajemnice do odkrycia. Wiem, co i kogo stworzyłem i jak długo będzie istnieć. Tylko ludzkość i aniołowie, w tym ci upadli, będą istnieć nieustannie, tak jak istnieje bez końca Trójca Święta, która jest bytem ze wszechmiar doskonałym, samoistnym. Duch każdej osoby Trójcy Świętej istnieje wiecznie, bo wieczna jest Boża materia, która jest samopodtrzymująca się, nie ma początku i nie będzie mieć końca. Kocham was i pragnę waszego wiecznego szczęścia i radości, która nigdy się nie skończy. Choć jestem wszechmocny, to bez waszej wyraźnej zgody nie mogę was zbawić, to blokuje najcenniejszy mój dar, który wam ofiarowałem, wasza wolna wola. Wielokrotnie wam mówiłem, co wy możecie uczynić, aby ominąć wszelkie niebezpieczeństwo wiodące was na wieczne potępienie. Tym sposobem jest przekierowanie waszej własnej miłości na Boga, a także wasze dobrowolne oddanie siebie, swojej woli w ręce Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Ten krok przez was uczyniony oddaje wszelką decyzyjność w Boże dłonie. Wystarczy raz w życiu świadomie odmówić ten akt, a to uratuje was od miejsca wiecznej pokuty, jeziora ognia i siarki, od piekła. Człowiecze, zastanów się, przemódl, przemyśl i odważnie wykonaj ten właściwy krok, który skieruje ciebie ku niebu na wieki.
Doskonale wiem, jacy słabi i nędzni jesteście, jak wiele macie grzechów i obciążeń. To mnie nie odstrasza, lecz jeszcze mocniej pociąga. Czyniąc ten krok wykazujecie wielką odwagę i oddanie, a także bezgraniczną ufność. Ona was nie zawiedzie, powiedzie do nieba, na wyżyny świętości. Chcę, aby każdy z was był ciągle gotowy do nieustannego pełnienia woli i myśli Bożej. Wy sami nie zdołacie kroczyć drogą, którą wam wyznaczyłem, bo buntuje was zwodziciel, odwodzi was od waszego zbawienia, pociąga do miejsca, gdzie sam przebywa, czyli do piekła. Zastanów się, biedny człowiecze, za kim chcesz kroczyć, masz jedynie dwie opcje, iść za mną, twoim Bogiem, albo za szatanem i tym, co on wam może zaoferować, czyli piekło. Ja zawsze daję to, co obiecuję, szatan prawdę mówi tylko wtedy, jak ja go do tego zmuszę. Moje wymaganie jest proste, nigdy nie grzeszyć, nie upadać. Nie jest to zbyt trudne do realizacji, bo wystarczy nie ulegać pokusom, nie grzeszyć, nie słuchać podszeptów demona. Wiem, że samemu trudno jest wytrwać, dlatego proponuję wam moją pomoc, pomoc całego nieba. Wystarczy, że uczynicie ten pierwszy, zasadniczy krok, ja za was wykonam resztę. Żyjecie sami, ale możecie zawsze kierować swoje serce na Boga, wówczas otrzymacie od Niego to, co niezbędne do przebycia czasu swojej ziemskiej próby. Nie daję wam tego, co może was popsuć, uszkodzić. Każdy ofiarowany przeze mnie dar możecie zmarnować, użyć w złym celu, ale czy warto marnować? Z wielu stron słyszycie słowa od moich proroków, a każde słowo trzeba właściwie pojąć, zrozumieć, zinterpretować. Nie zawsze sam prorok umie zrozumieć, pojąć, zinterpretować to, co odbiera. Trójca Święta zawsze jest wierna, pewna, kochająca, lecz to, co człowiek wykonuje, czasem wymaga mojej reakcji, nie zawsze jest ona miła dla was. Każdy grzech musi być przez was odpowiednio wynagrodzony, odpokutowany. Tego wymaga od człowieka święta Boża sprawiedliwość. Tylko Boża moc sprawia, że może coś na kimś siłą wymóc, gdy zachodzi taka potrzeba. Każdy żyjący na ziemi człowiek jest do czegoś powołany, wybrany. Czasem jest to zwykłe, prozaiczne życie, wykonywanie swoich prozaicznych obowiązków, czasem coś ważnego. Zechciejcie zauważyć, że to wy sami komplikujecie sobie życie przez dokonane własne wybory. Każdy dokonany wybór rodzi sobą własne konsekwencje.
Każdy dobry wybór niesie ze sobą moc świętego Bożego błogosławieństwa, a każdy grzech niesie ze sobą moc Bożego przekleństwa. Widzę dokładnie waszą duszę, tak jak wy widzicie szybę lub lustro. Ja widzę dokładnie każdy brud, każdy grzech o wiele lepiej niż wy dostrzegacie drobiny brudu na szkle lub lustrze. Wasze oko może czegoś nie dostrzec, może nie ujrzeć małych drobin, zanieczyszczeń, ja widzę u was wszystko. Bóg z natury jest czysty, święty, bo tak chce, bo tego pragnie. Nigdy nie grzeszy, nie czyni zła, bo zna konsekwencje każdego wyboru, każdej decyzji zanim to wykona. Boża świętość jest bazą wszelkiej waszej świętości, bo na jej świętości wszystko jest wzorowane, kopiowane, budowane. Święta Boża sprawiedliwość dokonuje swojego osądu, waży każdy wasz akt, czyn, myśl, słowo, zamiar i intencję. To święta Boża sprawiedliwość wyciąga odpowiednie wnioski, a realizuje wszystko i wymusza Boża moc. Jako Bóg wiem, kiedy kto i co uczyni i jakie będą tego konsekwencje, reperkusje. Każdy, kto ślepo na mnie się wzoruje, kopiuje, dokonuje swojego najlepszego, pewnego wyboru. Jestem Bogiem i jestem doskonałym pod każdym względem, bo tak chcę, bo tego pragnę, bo taką mamy możliwość. Nie istnieje nikt, kto byłby większy, silniejszy, mocniejszy ode mnie. Jestem Stwórcą, bo wraz z Jezusem i z Duchem Świętym stworzyłem wszystko. Każdy nowy twór nosi ślad po swoim Stwórcy, bo z siebie samego bierze Trójca Święta małą cząstkę, aby cokolwiek mogło zaistnieć. Ze wszystkich stworzeń tylko każdy anioł, w tym ten upadły, i każdy stworzony człowiek ma duszę i ducha, które są nieśmiertelne, nie dające się skasować bez konsekwencji. Inaczej stwarzam i przetwarzam to, co materialne i nieożywione, a inaczej tych, którym dałem tchnienie życia. Każdemu człowiekowi i aniołowi nadane są boskie cechy w małej mierze. Nadanie pewnych bożych cech ludziom i aniołom nie czyni z nich bogów, lecz czyni ich dusze i ducha nieśmiertelnymi. Wszelka materia może być zmieniana, przemieniana, modulowana, a dusza ludzka i duch anioła jest stała, niezmienna. Każdy, kogo stworzyłem, jest przeznaczony do wiecznej radości, do wiecznie trwającego szczęścia. To każdy anioł i każdy człowiek podejmują swoje decyzje za pomocą swojej wolnej woli. Każdej osobie ofiarowałem wolność, a także prawo wyboru, każdy dokonuje swojego. Dawniej człowiekowi było o wiele łatwiej, bo demon nie działał tak mocno, tak bardzo intensywnie jak działa dzisiaj. Dawniej było o wiele łatwiej. Lepiej dokonywać ludziom swoich wyborów, nie trzeba było przykładać zbyt wiele trudu, wysiłku w porównaniu do tego, co jest dzisiaj.
Upadli aniołowie podjęli tylko raz swoją złą decyzję, a zło, które wybrali, jest grzechem wiecznym, wiecznie trwającym, nie mogącym się cofnąć ze względu na pełną świadomość dokonywanego swobodnego, niezależnego wyboru. Grzech upadłego anioła jest grzechem wiecznym, takim, który nie da się niczym wykupić, bo żaden z upadłych aniołów tego nie chce. Chciałby być zbawionym na swoich własnych warunkach, a to grozi jego unicestwieniem, anihilacją, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Każdy, kto oddala się od Boga, traci z nim łączność na dobre, a co za tym idzie, doznaje konsekwencji tego wyboru. Każdy człowiek wybiera całe swoje życie, dokonuje swoich wolnych wyborów, dopóki żyje na ziemi, a wraz ze swoją własną śmiercią wybór, którego dokonał, utrwala się na wieki. Mało która osoba umiera w pełnej łasce Bożej, dlatego nie idzie bezpośrednio do nieba. Po śmierci każdego człowieka jest jego sąd. Dopiero na nim dusza w pełni poznaje w Bożym świetle swój stan faktyczny, wszystko jest obnażone, jawne. Każde dobro i Boże błogosławieństwo procentują, orędują za wami, a każde zło, grzech i Boże przekleństwo mocno obciąża duszę człowieka. Człowiek, gdy grzeszy ze swojej słabości, swojej słabej natury, ma szansę się oczyścić w czyśćcu, nim wejdzie do nieba. Człowiek, który nieustannie wybierał zło i grzech, z nim się zjednoczył i jego wybrał, on w nim się utrwalił, dozna więc wszelkich konsekwencji swojego wyboru. Dokonany taki wybór nie pozwala dać szansy tej duszy. Ta dusza tej szansy nie chce, a to z kolei skazuje tę duszę na pobyt w miejscu wiecznej pokuty, w jeziorze ognia i siarki, w piekle. Jest jednak czasem możliwość, że dusza coś dobrego w swoim życiu wykonała dla Maryi, a to daje Maryi możliwość osobistej interwencji, która ratuje wieczność tej duszy od pobytu jej w jeziorze ognia i siarki. W historii świata były pojedyncze dusze, którym pozwoliłem wrócić na ziemię. Te dusze będą ponownie sądzone o wiele surowiej na swoim drugim sądzie. Jest teraz wielu ludzi, którzy ode mnie masowo się oddalili, masowo grzeszą bez opamiętania. Sytuacja robi się bardzo smutna, bo 94% ludzi na całej ziemi, jeżeli się nie nawrócą, to dusze ich będą skazane na pobyt w miejscu wiecznej pokuty, w jeziorze ognia i siarki, w piekle. W Polsce grozi piekło 74% żyjących Polaków. Z tych, którzy chodzą do kościoła na świecie, ma szansę się zbawić niecały promil, 0,86%. W Polsce około 64% ludzi. Nieubłaganie kończy się czas dany ludzkości na prośbę Maryi, jak on minie, to na całą ziemię i jej mieszkańców zacznie uderzać święta, Boża sprawiedliwość. W pewnym momencie dam szansę obłąkanej ludzkości, pozwolę oświetlić duszę każdego człowieka.
Da to całej ludzkości szansę na zmianę podejmowanych przez siebie decyzji, na osobiste nawrócenie się. Kto z was zechce z tej szansy skorzystać? Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, tak bardzo mocno was kocham i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania i mnie kochali. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Podejmijcie starania odwzajemnienia mojej świętej miłości. Chcę od was waszego posłuszeństwa i rozwagi we wszystkim, w każdym postępowaniu w całym waszym życiu. Pragnę, aby kto może i zdoła wprowadził w swoim domu za zgodą domowników życie na wzór zakonnego. Chodzi mi o to, abyście zechcieli wieść życie o wiele bardziej uporządkowane. Pragnę, aby każda rodzina wspólnie modliła się, bo to ją wzmacnia i cementuje. Jedzcie wspólnie w miarę możliwości, choć jeden posiłek dziennie, a jeśli to niemożliwe, to co najmniej raz w tygodniu. Chcę, abyście praktykowali wspólne, rodzinne czytanie lektur rozwijających, umacniających waszego ducha i pobożność. Nie zapominajcie o wspólnych chwilach relaksu, po części statycznego, takiego jak wspólnie obejrzany dobry, wartościowy film, ale i dynamicznego takiego, jak wspólna pasja, wspólnie uprawiany sport, ruch na świeżym powietrzu, wspólny spacer. Każdy powinien pracować usilnie nad swoimi wadami i ułomnościami, a gdy to możliwe, powinniście się wzajemnie mobilizować i pomagać w ich usuwaniu. Pomocy tej nie traktujcie jako agresji, lecz nauczcie się cierpliwości i pokory, a także stanowczości. Tam, gdzie to możliwe, wprowadźcie stały plan z jak największą liczbą wspólnych punktów. Uwzględnijcie przy tym fakt, że ktoś może potrzebować chwili odosobnienia, czasem nawet dłuższej. Plan takiego życia i działania będzie dobry po odnowieniu was w mocy Ducha Świętego, która niebawem nastąpi. Pomogę wam we wszystkim, co konieczne. Wszystkim czytającym i słuchającym z serca przepełnionego miłością błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie. Nie lękajcie się. Kocham was niezmiernie mocno. A wy, jak mnie kochacie? Czy na tyle mocno, aby pomóc sobie realizując Bożą, a nie swoją wolę? Ona jest spójna z waszym szczęściem. Kochamy was. Bóg Ojciec.